Cześć. Dziś przychodzę do Was z zapowiadanym tematem. Dziś na tapetę weźmiemy zauroczenie. Powiedzcie mi, czy zdarzyło Wam się kiedyś, mimo to, że jesteście w relacji, bądź nie, zauroczyć się w kimś, kogo spotkaliście, nie wiem, na tańcach, kogoś mijaliście idąc do pracy. <clears throat> I czy zastanawialiście się, co się tam właśnie dzieje? Co zrobiliście z tymi odczuciami? Czy wyparliście, popadliście w poczucie winy, że tak nie wolno, tak nieładnie, nie wypada, przecież <clears throat> nie wolno, albo wręcz przeciwnie, może stwierdziliście, że o, to jest to, to są te emocje, których ja potrzebuję, pragnę, których tak dawno nie czułam, to są te odczucia w ciele, to jest prawdziwe. Idę, podążam za tym. Czy zastanawialiście się, co się tam właśnie wydarza? Zaobserwuj, poczuj, ale bez oceny. Pozwól sobie to doczuć, zobaczyć siebie w tym, co tam się dzieje, co to mówi o tobie, o twoich potrzebach. Gdzie ty wtedy tam byłaś? Na dziś tyle. Dzięki. Obserwujcie siebie, moi drodzy. Bądźcie bliżej siebie. To działa.